Dzień dobry, tutaj wasz ulubiony youtuber, a jeżeli myśleliście, że w życiu nie ma nic za darmo, to pokażę wam w tym odcinku, że grubo się mylicie.
Ciężko było.
Bo w dzisiejszym odcinku pokażę wam sprawdzone i działające metody na darmowe gemy i żetony w stumble guys. Całkowita darmożka, rozumiecie to? Każdy z nas jest przecież po trochu prawdziwą polską cebulą i lubi otrzymywać coś za darmo. Więc oglądajcie do końca, bo na pewno spodoba wam się ten odcinek. A o wielu sposobach nie słyszeliście. A jeżeli chcesz zgarnąć 1600 gemów, to oczywiście zostaw suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę i napisz w komentarzu, czy masz wykupiony Stumble Pass, czyli najnowszy karnet w stumble guys. Oraz zaobserwuj mnie na Insta, bo tam pojawią się oczywiście wyniki, link w opisie. Jedziemy z tym śledziem, bydlakiem śmierdzącym. Oj, o tym sposobie wie na pewno niewiele osób, ale od czego macie mnie? Normalnie możecie otrzymać gemy i żetony nie robiąc nic. Możecie leżeć normalnie brzuchem do góry. Wystarczy, że będziecie oglądać reklamy lub grać w gry, które płacą wam za to, że w nie gracie. Brzmi to nierealnie, ale uwierzcie mi, że ten sposób działa. Możemy dzięki temu zgarnąć 30, 50 albo nawet 100 zł PSC całkowicie za darmo, za które możecie kupić co tylko wam się zamarzy w stumble guys. Także jest to naprawdę spoko sumka, którą na pewno każdy z was by przytulił. Nie jest to bardzo trudne, a przecież reklamy możecie puścić sobie w tle, a zajmować się kompletnie czymś innym. Kaska będzie wam spływała, a wy możecie sobie w tym czasie odrabiać lekcje albo grać po prostu w stumble guys. W oczekiwaniu na darmowe gemy i żetony. No bo dla darmowych gemów to warto się poświęcić i każdy z nas by to chętnie zrobił, ja tak samo bym przytulił darmowe gemy. Jeżeli akurat nie macie co robić i po prostu zamulacie, to jest to doskonały sposób na zarobek. Jedna z takich stron, i nie jest to żadna reklama, nazywa się grynaplus.pl. Także możecie sobie ogarnąć, jak to wszystko wygląda. Bo jej obsługa jest prosta jak drut i każdy będzie wiedział, o co B. Bo jesteście mądrzy widzowie, widzowie kanału Przemek Best Games są najmądrzejsi. Gdybyście mieli jakieś problemy, to piszcie w prywatnej wiadomości na mojego Insta PrzemoPBG, link oczywiście tam na dole w opisie. Postaram się pomóc w razie potrzeby każdemu z was. Także zostawcie łapkę w górę za ten sposób, a my lecimy do kolejnego. Drugim sposobem na otrzymanie darmowych gemów i żetonów, i to na dodatek bezpośrednio od twórców stumble guys, jest po prostu branie udziału w konkursach na ich Discordzie. Założę się, że duża część z was nie miała pojęcia o tym, że istnieje oficjalny Discord stumble guys. A szkoda, bo twórcy są tam bardzo hojni i często organizują konkursy na jakieś darmowe gemy lub żetony lub czego tam dusza zapragnie. Czasem wystarczy kliknąć i wziąć udział w losowaniu, czasem odpowiedzieć na jakieś bardzo proste pytanie.
Na przykład teraz jest event, w którym trzeba napisać, jak obchodzimy święta w naszym domu i jakie mamy plany na nowy rok. Czasem można też coś narysować, bo są konkursy na najlepsze prace plastyczne o tematyce Stumble Guys. W tym przypadku akurat trzeba się urodzić z talentem artystycznym, no ja go akurat nie mam, ale
Rozumu i godności człowieka także nie mam, ale o to nikt nie pytał.
czasami nagrody są naprawdę konkretne, bo oprócz gemów i żetonów możemy zdobyć konkretne skiny. Jest to nie lada gratka dla każdego gracza, dlatego warto próbować swojego szczęścia. Bo to nic nie kosztuje, a gemy za darmo to każdy by chciał. Link do Discorda Stumble Guys wstawię wam w przypiętym komentarzu. A ogólnie to zostaw suba z dzwoneczkiem, jeżeli oglądasz teraz ten odcinek, bo już naprawdę niewiele, tyci tyci brakuje nam do 700 tysięcy subskrypcji. Dobrym sposobem jest także branie udziału w turniejach, w których do wygrania są gemy. Nie mówię o profesjonalnych rozgrywkach, w których mierzą się jacyś proplayerzy, ale w Stumble Guys organizowane są często mini turnieje, w których powinieneś mieć szansę. Jeżeli wejdziemy do Stumble Guys w zakładkę turnieje, to jest ich naprawdę multum. Nie spotkałem się jeszcze, żeby w danym dniu nie było jakiegoś eventu. A czasami wystarczy naprawdę niewiele, żeby załapać się na nagrodę. Nie musisz zajmować nawet pierwszego miejsca. Jest to naprawdę spoko opcja, dzięki której dostaniesz od naszych ukochanych twórców Stumble Guys darmowe gemy. Na przykład podczas nagrywania tego odcinka jest turniej, w którym wygrywa aż 256 osób. Wystarczy, że zajmiesz miejsce od 37 do 256 i zgarniasz 5 gemów. Nie jest to może jakaś duża suma, ale pamiętajcie, że jest to za darmo. A grosz do grosza, a będzie kokosza. Pierwsze miejsce zgarnia 50 gemów i to jest już spoko sumka. Należy także pamiętać, że każdego dnia tych turniejów odbywa się czasem nawet kilka. To znacznie ułatwia temat i można grać po parę razy i parę razy dziennie zgarniać darmową kaskę. Musicie koniecznie śledzić zakładkę turnieje i sprawdzać, kiedy są rozgrywane. Nie ma tam żadnego wpisowego ani nic, także możecie tylko i wyłącznie zyskać. Także do dzieła! Kolejnym super sposobem jest branie udziału w konkursach organizowanych przez różnych youtuberów. Takich jak na przykład ten z początku mojego odcinka, którego właśnie oglądacie, gdzie wystarczy, że zostawicie suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę, napiszecie w komentarzu, czy macie już wykupiony Stumble Pass, czyli taki karnet bojowy. No i oczywiście trzeba zaobserwować mnie na Insta, tak tylko przypominam o tym. Ale to już pewnie wszyscy doskonale wiedzą. Ale przecież nie tylko ja robię takie konkursy czy tam rozdania, robią to także inni twórcy.
których na pewno znacie i oglądacie. Także można sobie brać udział u innych tak samo jak i u mnie. Wiadomo, moje są najlepsze, ale jeżeli wy macie na tym zyskać, widzowie, no to to jest dla mnie najważniejsze. Także nie pozostaje mi nic innego jak życzyć wam multum szczęścia, bo na pewno wam się przyda. Ale jestem pewny, że do każdego z was się uśmiechnie. Mam nadzieję, że dzięki tym sposobom będziecie cieszyć się darmowymi gemami i żetonami w Stumble Guys. Pamiętajcie, wystarczy spróbować. Pamiętajcie o subie z dzwoneczkiem, łapce w górę i wbij na mojego Insta, link do niego oczywiście w opisie. Dajcie znać, co myślicie o tych sposobach i oglądajcie filmy, które teraz wam się wyświetlają. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia!